Mamy lato 1986 roku. Słoneczne Vice City tętni życiem, a na ulicach można zauważyć walające się dolary oraz plakaty promujące filmy pornograficzne. Każdy pragnie większej władzy, a działalność narkotykowa kwitnie. Dziś przyjrzymy się wszystkim wojnom pomiędzy gangami funkcjonującymi na terenie Vice City, jak również poza. Jednym z pierwszych konfliktów gangów, które możemy zauważyć podczas fabuły gry, jest wojna kubańsko-haitańska. Nieoficjalnie pierwsze wzmianki na ten temat odnajdujemy w misji Guardian Angels czy spolszczony Anioł Stróż dla pułkownika Juana Garcia Corteza, gdzie Tommy Vercetti zostaje poproszony o doglądanie transakcji pomiędzy gangiem Ricardo Diaza a Kubańczykami. Haitańczycy podejmują tam liczne próby przerwania wymiany, ale kończą się one fiaskiem.
Diaz has asked me to oversee a minor business transaction.
Let's hope it goes better than last time.
Which is why I thought of you, my friend. I've dropped some protection at the multi-story car park. Pick it up, then go and watch over Diaz's man at the drop-off. Gracias, amigo.
Oficjalnie wojna pomiędzy Kubańczykami a Haitańczykami pojawia się podczas jednej z misji dla magnata nieruchomości Averego Carringtona pod nazwą Two Beats lub spolszczone Pogrzeb, gdzie mężczyzna chce wywołać wojnę gangów w celu zmniejszenia wartości rynkowej nieruchomości leżących na terytorium gangów, aby je odkupić za mniejsze pieniądze. Co więcej, podczas misji Tommy Vercetti niszczy trumnę z niedawno zmarłym przywódcą Haitańczyków, a nawet morduje nowo wybranego szefa gangu haitańskiego, François.
Now, nothing brings down real estate prices quicker than a good old-fashioned gang war. Now, recently a Haitian gang lord died. Apparently the Cubans did it. Nobody's certain, but let's make them certain. You disguise yourself as a Cuban hombre and head on down and crash that funeral. Mix it up and then hightail it. You getting this down, Donald? And then we'll just sit back and watch the prices tumble.
Jednak największe rozwinięcie tego wątku ukazuje się podczas kilku misji dla Umberto Robiny oraz ciotki Poulet. I w tym miejscu mała uwaga. Wydarzenia, które zostaną teraz przedstawione, działy się w niemal tym samym czasie, dlatego nie można przyjmować, że kolejność wydarzeń ukazana przez nas jest na pewno prawidłowa. Niemniej wracając, kolejne nawiązanie znajdziemy w drugiej misji dla szefa Kubańczyków Umberto Robiny. W pierwszej misji o nazwie Cannon Fodder lub spolszczone mięso armatnie mamy za zadanie ukraść furgonetkę z narkotykami spod fabryki należącej do gangu haitańskiego, co ma zasilić zasoby Kubańczyków oraz spisać Haitańczyków na straty.
We'll take them out. Only we need some backup. I lost a few hermanos already out there. Amigo, you drive good.
For a woman, right?
This is no time for joking. Come on, drive for me again. Take my boys over there, and then we'll take these Haitians down. If they mess with me, they mess with the biggest boy in town.
Następnie inna wzmianka pojawia się w kolejnej, trzeciej misji dla Umberto Robiny, Naval Engagement czy spolszczone Bitwa Morska. Podczas misji główny bohater ma za zadanie przerwać transakcję narkotykową pomiędzy gangiem Sharks a Haitańczykami, wybić wszystkich oraz przejąć pieniądze wraz z towarem, co pokazuje, że Kubańczycy bardzo utrudniają Haitańczykom funkcjonowanie w Vice City.
Tommy, you a real man.
Businessman, a gentleman. These Haitians, they have a load of product coming in offshore. Really good stuff. We take it, and we finish them. You take it, and I look after you. Like my brother, like my son.
W tym samym czasie następne nawiązanie znajdziemy w drugiej misji dla Auntie Poulet pod nazwą Bombs Away czy spolszczone bomby zrzucone, gdzie znachorka nakazuje nam zniszczyć łodzie należące do Kubańczyków, aby utrudnić im dalszy przemyt narkotyków.
The Cubans have fast boats they use to cross the seas with drugs. It is their livelihood. Me nephew been making little flying bombs to take them out. Blow the boats to coffin wood.
Późniejszą wzmianką jest ostatnia misja dla ciotki Poulet o nazwie Dirty Lickings czy spolszczone nieczyste metody, gdzie pomagamy Haitańczykom w pokonaniu Kubańczyków podczas ulicznej bójki w dość nietypowy, nieuczciwy sposób.
My boys gone war with them Cuban boys, but no guns. But the Cubans have a surprise coming. While they fight in the streets, you take this rifle and kill them in the hubbub. No one sees you, no one hear you. Now, Tommy, you do this for me, and you no longer tied to my apron strings.
Okay, Auntie.
Momentem kulminacyjnym tego konfliktu była ostatnia misja dla Umberto Robiny pod nazwą Trojan Voodoo lub spolszczone Trojański Lowrider, gdzie Umberto prosi nas o pomoc w wysadzeniu w powietrze fabryki narkotyków należącej do Haitańczyków w Little Haiti, co ma przesądzić o losach wojny. Jednak pomimo tego wojna pozostaje nierozstrzygnięta, tereny gangów nie ulegają żadnym zmianom, poza tym, że Haitańczycy utracili jeden z kluczowych biznesów.
We're gonna take out the Haitians. Tommy, how do you take out a snake? You bite him in the ass.
Whatever you say, Umberto.
<laughs> Tommy, you go and get us a little Haitian car. When you get it, come back and pick up my boys, Pepe. And take them out to the Haitians. Then, you go around to the Haitians' processing plant, and you use their solvent as an explosive. Boom! Bye-bye!
Warto przy okazji tego wspomnieć, że w podobny sposób zakończył się wątek wojny pomiędzy mafią Leon oraz Triadą, gdzie Triada utraciła jeden z ważniejszych biznesów, ale gang nadal istniał, a terytoria pozostały nienaruszone. Idąc dalej, w grze znajdujemy także kilka mniejszych konfliktów, które teraz wspólnie przeanalizujemy. Kolejnym takim konfliktem gangów, który możemy znaleźć, jest konflikt pomiędzy Diaz Gang a gangiem Sharks. Pierwsza wzmianka pojawia się podczas pierwszej misji dla barona narkotykowego Ricardo Diaza pod nazwą The Chase czy spolszczone Pościg, gdzie dowiadujemy się o tym, że gang Ricardo Diaza wcześniej współpracował z gangiem Sharks, ale gangi zakończyły kooperację, prawdopodobnie ze względu na podejrzenia przywódcy gangu Sharks o kradzież przychodów z działalności przestępczej gangu Diaza w wymiarze 3%.
I work for money.
As I said, amigo, you work for me now.
I work for
Shut up! Some Judas has betrayed me. He thinks I don't know how much money I should be making. But stealing 3% is as good as stealing 100%. No one does this to me. No one.
Konflikt został teoretycznie rozwiązany podczas drugiej misji dla Ricardo Diaza o nazwie Czas Apokalipsy 86. W misji mamy za zadanie odzyskanie skradzionych przez gang Sharks środków pieniężnych, ale również zamordowanie szefa tego gangu. Chociaż konflikt został uznany za zażegnany, to gang nadal swobodnie funkcjonował.
Tommy!
What, Ricardo?
These idiots, they're always trying to screw you. That's the problem with this business. What do you think you're doing? These pricks have failed me miserably. Soon any mom and pop will think they could sell Gallo in Vice City. What next, huh? The stinking mafia? That gang place is a fortress at ground level. So Quentin here, Quentin! Quentin! He'll fly you over the area. Eradicate them! What do you think you're doing?
Omówiony przed sekundą spór nie jest jedynym z konfliktów, w który gang Sharks się angażował. Mianowicie gang Sharks miał również na pieńku z gangiem motocyklistów pod przywództwem Mitcha Bakera, co możemy zauważyć podczas ostatniej misji dla niego pod nazwą Hog Tied czy spolszczony motocykl Bakera, gdzie Mitch Baker prosi nas o odzyskanie jego motocyklu, który został skradziony właśnie przez gang Sharks.
A local street gang made the mistake of stealing my hog. Probably because of some machismo thing or something. Me and the boys would go over there and teach them a lesson in respect and all. Come
Warto wspomnieć o tym, że gang Ricardo Diaza oraz Kubańczycy również mieli chwilowe zatargi, czego doświadczymy podczas czwartej misji dla Ricardo Diaza o nazwie Supply and Demand, czy spolszczone popyt i podaż, gdzie Ricardo Diaz prosi Tomiego Vercettiego o przechwycenie ładunku od pewnego szanowanego przemytnika. Okazuje się tam, że również Kubańczycy zamierzają przejąć te narkotyki, ale ostatecznie im się to nie udaje.
Each month, a freelancer sails into Vice City and moors his yacht. He sells his cargo to the first boat. I want you to take the speedboat and beat all the other shitheads to it. Then you bring the cargo here. Okay?
Ostatni znany nam konflikt między gangami jest pomiędzy gangiem Vercettiego a mafią Forelli o wpływy w Vice City. Dzieje się tak, ponieważ początkowe obietnice byłego członka mafii, Tomiego Vercettiego, dotyczące odzyskania pieniędzy mafii oraz narkotyków, zakończyły się tym, że przez cały okres pracy zbudował własne przestępcze imperium oraz wyjaśnił, że to jego własność, jednocześnie zwracając się przeciwko swojemu głównemu pracodawcy, Sonny'emu Forelli. Mafia Forelli wielokrotnie kontaktowała się z głównym bohaterem, oczekując na spłatę długów wobec niej, ale Tommy Vercetti wiedział o tym, że to dla niego wielka szansa na lepsze życie, aniżeli bycie podrzędnym żołnierzem mafii. Kolejną wyraźną wzmiankę na ten temat znajdujemy podczas misji w drukarni Printworks o nazwie Cap the Collector, Lub spolszczone w obronie własności, gdzie interesy gangu Vercettiego zostały zaatakowane przez członków mafii Forelli, gdzie ludzie rodziny próbowali ściągać przychody z działalności biznesów, ale bezskutecznie.
Forelli? Sonny Forelli?
Yeah, that's the guy. I think. They were very insistent.
Don't you worry, Pop. I'm not angry with you. Get him to the hospital.
Tommy, rip that guy a new asshole for me.
I'm gonna rip him too!
Finalnym nawiązaniem, który kończy konflikt gangu Vercettiego oraz mafii Forelli, jest ostatnia misja fabularna w grze o nazwie Keep Your Friends Close, czy spolszczone Uważaj na swoich przyjaciół, gdzie dochodzi do konfrontacji szefów obu organizacji. W wyniku silnej strzelaniny don rodziny Forelli zostaje zamordowany, a gang Vercettiego dobitnie udowadnia, że to on będzie mieć największe wpływy w Vice City.
The real cash is upstairs in the safe.
So, Tommy, what was the big plan? You think I just take the fake cash, save face, and run away with my tail between my legs?
No. I just wanted to piss you off before I kill you.
Podsumowując, temat konfliktów gangów w mieście Vice City jest całkiem obszerny. Wydarzenia z tym tematem związane bezpośrednio odbijają się na głównym bohaterze gry, a nawet niektóre z nich są przez niego zainicjowane. Sytuacje w grze przedstawiające te wątki często przeplatają się między sobą, dzięki czemu gracz ma wrażenie przechodzenia rozdziałów, tworzących w rezultacie jedną wielką spójną całość. Na koniec chciałbym jeszcze podziękować Marcinowi Nowakowi za wykonanie skryptu tego odcinka oraz przygotowanie potrzebnych materiałów. Jeżeli macie chwilę, to dajcie znać, co sądzicie w komentarzu oraz zostawcie ocenę w postaci lajka poniżej. Tymczasem trzymajcie się i do usłyszenia. Hej!